Mam na imię Kuba, mam 26 lat. Problem łysienia w moim przypadku zaczął się w wieku nastoletnim, bardzo wcześnie. Miałem jakieś 16-17 lat. Wcześniej moje włosy były niesamowicie gęste. Panie fryzjerki mówiły mi, ach, ale tutaj są włosy, wow. No i zawsze byłem z nich dumny, a tutaj nagle coś tutaj zaczęło prześwitywać. Początkowo nie był to jakiś wielki problem, ale później już gdzieś na początku studiów te włosy dosyć mocno przyrzedły, zaczęło to być widoczne przy mocniejszym świetle. Musiałem dostosowywać sobie fryzury do tego, jaka była gęstość moich włosów. Znaczna poprawa sytuacji nastąpiła, kiedy zdecydowałem się na pozbycie się włosów i ogolenie w wieku 23-4 lat, coś takiego. I od tamtego czasu przestałem się tym stresować, przestałem o tym myśleć. I zdaje mi się, że to był największy krok w walce z łysieniem, a drugim największym, zdaje mi się, było wykonanie zabiegu mikropigmentacji. Moja historia wyglądała w ten sposób, że łysieliśmy synchronicznie z moim kolegą Marcinem. Pewnego dnia, żeby przypomnieć sobie lata świetności, na naszym wydziale mechanicznym spotkaliśmy się w barze i zauważyłem, że Marcin, który do tej pory był łysy i jego głowa świeciła się na biało, trochę zmienił swój imidż i ma piękną fryzurę, co prawda bardzo krótką, ale zastanowiłem się, co się tutaj stało. Zapytałem, co się dzieje. On powiedział, SMP miałem i ja miałem takie wow, fajnie, ale też z drugiej strony myślałem sobie, też chcę mieć takie. No i zapytałem Marcina, czy czasem nie mógłby zarekomendować mojej osoby do kliniki, w której miał wykonać zabieg. I tak znalazłem się w klinice SMP. Dzwoniliśmy się z panią Anią, mieliśmy bardzo krótkiego i przyjemnego kola, w którym omówiliśmy szczegóły zabiegu, termin, cenę, rzeczy, których muszę się obawiać, czy też nie obawiać. Wylądowałem za 2 tygodnie na sali zabiegowej i wykonałem zabieg. Miałem wykonane 3 zabiegi. Pierwszy z tych zabiegów był trochę nieprzyjemny dla mnie. Co prawda było to lekkie szczypanie, ale po dłuższej ekspozycji zaczęło mi sprawiać problem. Natomiast 2 kolejne zabiegi, kiedy moja skóra się przyzwyczaiła, nie powiedziałbym, że były w jakikolwiek sposób nieprzyjemne. Zabiegi też nie były zbyt długie, trwały pomiędzy 1 a 2 godziny. Każdej osobie, nawet najbardziej niecierpliwej, mógłbym powiedzieć, że nie ma się czego obawiać. Zabieg mikropigmentacji nie wymaga zbyt wielu poświęceń. Po tym pierwszym zabiegu zaczerwienienie utrzymywało się przez 3 dni. No, w pierwszy dzień ta skóra wyglądała jak burak, ale to tyle, mogłem sobie założyć czapkę. Jeśli chodzi o inne Niedogodności, których doświadczyłem, to było to, że nie mogłem iść na basen przez 2 tygodnie. <laughs> To nie jest jakiś duży commitment. Z mikropigmentacją czuję się dobrze. Widzę piękną linię włosów, jakbym po prostu zdecydował się ogolić głowę na zero, żeby wyglądać tak twardo i męsko. Twarz nabrała kształtów, takiej ostrości, widać kontury twarzy. Jeśli chodzi o zmiany wyglądu, oceniam mega pozytywnie. Osoby, które nie wiedziały o zabiegu mikropigmentacji, oczywiście zauważyły, że coś się zmieniło. Pytali mnie, co jest grane, ja powiedziałem, miałem mikropigmentację, a oni powiedzieli, fajnie, no, myślałem, że to będzie wyglądało jak tatuaż, a to wygląda jak prawdziwe włosy, w ogóle nie widać, żebyś ty był teraz chłopie łysy. Dziewczyna jest zadowolona, też powiedziała, że to wygląda fajnie. Najbardziej zabieg zauważyły <laughs> moja mama i babcia, którym też nie powiedziałem, dopiero przyjechałem z domu, żeby je zaskoczyć. Mama powiedziała, no wow, Kuba, fajnie. A babcia powiedziała, no Kuba, jak ty zrobiłeś sobie mikropigmentację, to weź teraz włosy zapuść, <laughs> bo to fajnie wygląda i musiałem tłumaczyć, że tutaj to jest inaczej. <laughs> Że tych włosów to się niestety nie da zapuścić, ale <laughs> wygląda jak bardzo piękna, krótka fryzura. Gdyby ktoś zapytał mnie, czy zrobić sobie mikropigmentację, to powiedziałbym, no jak łysiejesz i masz z tym problem, to jak najbardziej. Szczególnie doradzałbym to osobom, które jeszcze mają swoje włosy, ale widzą, że one wypadają i czują się z tym niedobrze. Ludziom, którzy wcześniej golili się na łyso i czuli się dobrze, no też bym polecał, jeśli chcą coś zmienić w swoim życiu i wyglądać bardziej, powiedzmy, czysto czy profesjonalnie, dlatego że mikropigmentacja nadaje ludziom, zdaje mi się, takiego biznesowego wyglądu. Uważam, że jest to też zabieg, który jest znacznie mniej inwazyjny niż alternatywy, którymi są, powiedzmy, branie finasterydu, który znacznie wpływa na naszą gospodarkę hormonalną, czy przeszczep włosów. Zdaje mi się, że mikropigmentacja jest jak najbardziej spoko, polecanym rozwiązaniem.